Spider-Man dwa jest jedną z najbardziej wyczekiwanych gier w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Niestety albo stety będzie wydana tylko i wyłącznie na PlayStation pięć, przynajmniej w dniu premiery, czyli dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Spider-Man dwa to sequel bardzo pozytywnie przyjętej gry z dwa tysiące osiemnastego i jego sequela, czyli przygód Milesa Moralesa. W drugiej części Peter i Miles będą musieli bronić kolejny raz Nowy Jork. Podczas PlayStation Showcase w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego studio Sony pokazało nam naprawdę bardzo długi zwiastun tej gry, który jeszcze bardziej podgrzał atmosferę. Wszyscy czekamy na październik. Oprócz rozgrywki materiały z PlayStation Showcase pokazały nam przynajmniej trzech wrogów, których zobaczymy w drugiej części, a jest to Kraven, Lizard i Venom. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zaprosić Was do sklepu eneba kropka com, do którego link jak zwykle znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na różnego rodzaju symulatory, tak więc możesz zostać konstruktorem, rolnikiem, a nawet kozą. Link w opisie przeniesie Was do promocji na różnego rodzaju symulatory, czy jest to Euro Truck Simulator, czy Football Manager, czy N B A dwa K dwadzieścia trzy, czy Arma dwa, czy Totally Accurate Battle Simulator. Każdy znajdzie coś dla siebie, tak więc przypominam, link jak zwykle w opisie. W pierwszej grze mieliśmy bardzo dużo wrogów chcących powstrzymać Spidermana, między innymi Kingpin, Electro, Scorpion czy doktor Octavius. Mimo że dwóch najbardziej ikonicznych wrogów Spidermana, czyli Zielony Goblin i Venom, nie pojawili się jako pełnoprawni wrogowie w pierwszej części, to nadal zostali zasugerowani. Norman Osborn mógłby stać się Zielonym Goblinem, a Harry Osborn mógłby stać się Venomem, szczególnie biorąc pod uwagę ostatnie sceny z gry. No i mimo że Lizard i Kraven Łowca to naprawdę bardzo fajni wrogowie, to jednak nie umywają się swoją popularnością do Venoma. Fabuła pierwszej gry pokazała nam przyjaźń Petera Parkera i doktora Octaviusa. Powolne przejście Octaviusa na ciemną stronę mocy było naprawdę mocnym wydarzeniem. Prawdopodobnie Spider-Man dwa będzie chciał przebić ten motyw. A jak to przebiją? Oczywiście Venomem. Zazwyczaj Venomem jest Eddie Brock, jednak twórcy gry powiedzieli, że tym razem Venomem będzie ktoś bardzo zaskakujący. No i oczywiście to wpasowuje się w teorię, że będzie to Harry Osborn. Harry i Peter są najlepszymi przyjaciółmi, tak więc ujawnienie tożsamości Venoma pod koniec gry będzie miało jeszcze większy wpływ na to, jak Spider-Man i Peter Parker patrzą na tego ikonicznego wroga. Być może nawet Peter, chcąc ocalić Harry'ego, przejmie Venoma na siebie.
Co widzieliśmy w zwiastunach z PlayStation Showcase? To znaczy nie widzieliśmy, jak przejmuje na siebie Venoma, ale wiemy z tego, co widzieliśmy na PlayStation Showcase, że w pewnym momencie gry będzie nosił Venoma, który będzie miał na niego no dość negatywny wpływ. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co o tym sądzicie jako o Venomie, jako główny wróg. Myślę, że to jest raczej oczywiste i ma naprawdę bardzo dużo sensu. No ale może widzicie kogoś innego, o kim w ogóle nawet nie wiemy. Rozpisujcie się w komentarzach poniżej.